Jedziemy. Izabelunia zadowolona.
Ściągnęłam kominiarkę, bo już mi za ciepło, ciepło dzisiaj jest. Dobrze, że jest śnieg. Ja jestem ciekawa, czy ja stąd zjadę, bo kurczę, tu się zawsze boję, bo tu jest tak stromo, więc nie wiem, czy podejmę dzisiaj tego wyzwania się. Tak coś nie czuję tego, ale tam wyżej będzie okej.
Tak, tam wyżej, nie ma problemu. Tutaj dla każdego, na każde umiejętności są warunki i stoki, więc nie trzeba się pchać na...
A ta dwójka, co mówiliście, że tam będą te kanapy, co pani mówiła, już podgrzewane, to ona jest stroma, czy jaka ona jest?
Ona jest na początku łagodna, a później właśnie zjazd wtedy jeszcze do Orczyka był stromy. I myślę, że oni to musieli rozwiązać tak, że może wyżej dali tą stację, albo będzie taki łagodniejszy zjazd.
Aha. Bo ja pamiętam, że ty zawsze jeździłeś zakręcone.
O, i stoimy, koniec. Zepsuło się. Zepsuło się, to jest zawsze taki efekt i taki dylemat. Wyskakiwać czy czekać?
Czy się, znaczy to oświadczyć, nie?
O, oświadczyć się, to też jest dobre.
Zaręczyć.
Izabelo Smolarczyk, czy zostaniesz moją żoną?
Z żoną? Z żoną nie.
Żoną po raz drugi.
Z żoną po raz drugi, trzeci, czwarty? Nie, zdecydowanie nie.
Dlaczego?
<laughs> Przez.
Ale w takich warunkach, popatrz, pięknie. Kominek, las, zima, Krynica, zdrój.
Ale się dotleniłam, tu się ziewa.
No, tutaj się można wyspać, tutaj można... W ogóle nie chciałbyś tutaj mieszkać?
Nie.
Dlaczego?
No chyba lepiej przyjeżdżać w miejscu. Ja nie wiem, no już ja mam 51 lat, mi jest dobrze tam, gdzie mieszkam teraz. Przecież mogliśmy mieszkać w Krynicy zaraz po ślubie, mogliśmy się tutaj osiedlić, ale nie wiem, jakoś nie czuliśmy tego, nie chcieliśmy.
Racja, racja.
Jest tak dobrze, jak jest. Fajnie było, że mieszkaliśmy w Legnicy, bo duża pomoc od moich rodziców, jeśli chodzi o dzieci. Później ten Wrocław też był bardzo fajny, a teraz bardzo fajnie w Warszawie się mieszka. A tutaj przyjechać w twoje rodzinne strony? Chętnie.
Tak, wiesz, jaki jest największy problem Krynicy? I w ogóle takich miejsc, gdzie się ma hotele czy usługi? Pogoda. Nie ma śniegu, nie ma klientów. Jest pogoda, są klienci i nawet jest tak, że ta baza nie jest tak przygotowana, żeby mogła wszystkich obsłużyć, więc stoimy, stoimy, będziemy stać.
No właśnie. Ty, ale my faktycznie stoimy tutaj.
Nie wiem, czy tutaj zaraz jakiś helikopter nie przyleci, czy nie chcą tutaj na żywo czy tutaj gdzieś puszczać w jakichś telewizjach, więc czekamy, czekamy grzecznie, może ruszy.
No ale nie.
Może ruszy, zobaczymy jak długo. Więc akurat wyłączyli kolejkę, gondolę w trakcie.
Ale czemu? Ale czemu? Czemu takie rzeczy się dzieją?
No tak, ktoś mógł na przykład, mogą teraz pakować na górze na przykład jakiś towar.
Aha, okej.
Tak, skrzynki, jakieś inne rzeczy. Są takie też wagoniki towarowe, które wwożą tutaj na górę, no bo jak tam dojechać?
Okej.
Tam na górze też, o, ruszamy delikatnie, powoli.
Du, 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 du.